Dzień dobry moi drodzy Państwo, przed nami specyficzny przedsionek, inny przedsionek jak zwykle, Dorema. Dorema model Madison, rozmiar osiemset dziewięćdziesiąt centymetrów, to sama płachta, dziewięćset bodajże pięćdziesiąt ma z kołnierzami, na to zwróćcie uwagę. Słuchajcie, przedsionek, który nie ma tego daszku. No właśnie, ktoś, ktoś, jakiś cudotwórca po prostu wyciął ten daszek. Wszystkie ściany tak naprawdę są w całości. E, tym zamkiem z lewej i z prawej strony możemy sobie ten przedsionek odpiąć od dołu do góry i zawinąć, bądź zrulować w naleśnika i tymi tutaj trzema e, sznureczkami po prostu zawiązać, żeby był dopływ świeżego powietrza. Tak naprawdę otwierane drzwi z lewej i z prawej strony, co widać tutaj na załączonym obrazku. Przedsionek nie wyblaknięty, nie podarty, nieuszkodzony. Kołnierz, drobne pozostałości po ziemi, więc jak ktoś go kiedyś gdzieś tam musiał wkopać, ale na pewno nie mocno. Tak jak widzicie, tutaj zamek sobie podniosłem do góry, bo mam go całego wpiętego i zajrzyjmy do środka. W środku dosyć ciekawie, bo, bo piękny, kurde, nie wiem, co się z tym statywem dzieje, bardzo Was przepraszam, że to tak z łuku jest nagrywane. E, przedsionek fajny, bo firanki mamy na plasticzki, także można to ładnie przesuwać, nic się z tym nie dzieje. No i stelaż jest aluminiowy, także to też ogromna wartość. A przedsionek, myślę, stan dobry, no są jakieś tutaj drobne, nie wiem, ubrudzenia tego daszku, ale to, to też w takim mniejszym stopniu, także myślę, że tragedii nie ma. Zapraszamy serdecznie, zespół Kocham Kemping.